Sunlight comes creeping in, illuminates our skin. We watch the day go by, stories of all we did. It made me think of you, it made me think of you. Under a trillion stars, we danced on top of cars, took pictures of the stage, so far from where we are. They made me think of you, they made me think of you. Oh, lights go down in the moment we're lost and found. I just wanna
W czasach niby wolności znowu nastała epoka, w której każdy daje sobie prawo, by pouczać innych, jak ma żyć. Z każdej strony słychać ostateczne tezy, jedynie właściwe rozwiązania i tak rodzi się więcej pytań niż odpowiedzi.
In the moment we're ten feet tall, and how you told me after
Gdy skończy nam się nadziei żółty kolor, to z czego będziemy piekli chleb?
For the rest of our lives.
Dlaczego ziemia tonie w smutku, gdy pojawiają się fiołki?
My thoughts, they slip away. My words are leaving me. They call an aeroplane because I thought of you.
Czy jest coś smutniejszego niż człowiek w tłumie samotny?
Oh, lights go down.
Jak odróżnić kolejny miesiąc, jeśli dzień z nocą się zlewa, a tydzień z tygodniem?
I just wanna be by your side.
Dlaczego bezpieczniej siedzieć w niebezpiecznej sieci niż podać dłoń?
Oh, damn these walls. In the moment we're ten feet tall.
Mamy dwie drogi do wyboru. Pozwolić, by zjadał nas strach, a potem byśmy zjadali siebie nawzajem. Albo wbrew wszystkiemu siejmy nadzieję i bądźmy wdzięczni i doceniajmy to, co mamy.
Somebody said you got a new friend.
Zatrzymać, zatrzymać ten moment, zamknąć oczy i wyryć na zewnętrznej stronie powiek. Powiew wiatru i promienie słońca na skrapie wieczności. Zawiesić wahadło zdarzeń, działające wstecz, zrobić zdjęcie, nosić je przy sercu, by odgarniało rzeczywistość na zawsze.
Yeah, I know it's stupid, but I just gotta see it for myself. I'm in the corner
Czy to nie dziwne? Widzimy tylko to, co jest poza nami, a prawie wszystko dzieje się w nas.
Jeśli nie będziesz oczekiwać wdzięczności, nie będziesz. Nie mijam płaczu dziecka, skrzywdzonego kota nie mijam i psa z kulawą nogą, ani motyla żyjącego na szynach. Nie mijam ptaka z połamanym skrzydłem, zerwany kwiat odnoszę do domu, nad zbłąkaną mrówką się schylam i gdy słyszę w gwiazdach szum odrzutowca, myślę, dlaczego w epoce atomu ludzie tak często mają podstępny krok kocich łap i psim zębem patrzą na siebie wrogo? Widzę za oknem dzieci. Zaczynają już one rozumieć ten wiek. Czy nie mijają, czy, czy odnoszą do domu, czy schylają się. Myślę dziwną zdjętą uwagą.
Życie to takie proste, przyszedł człowiek, rękę uścisnął, podziękował, ale w poezji trudniej. Poezja to trudne słowa, uścisk dłoni to jedna chwila, gest paru sekund, ale poezja ma być jak drzewo, co się schyla nad nurtem naszego wieku. I ptaki mają być na tym drzewie i promieni słonecznych wiele.
Pewien urzędnik wymknął się z pracy, aby odwiedzić matkę w szpitalu. Gdy z niego wyszedł, udał się na znajdujący się naprzeciwko przystanek autobusowy. Nie chciał wydawać pieniędzy na taksówkę, a nie śpieszyło mu się, bo tego ranka szefowej nie było w pracy.
Na przystanku stał ojciec z mniej więcej dwunastoletnim synem. Kiedy autobus podjechał, pasażerowie zajęli ostatnie wolne siedzenia, a urzędnikowi przypadło miejsce tuż za nimi.
Gdy tylko ruszyli, chłopiec przykleił nos do szyby i zaczął wołać. Patrz, tato, przed domem stoją dwa drzewa.
Zadowolony ojciec spojrzał tam, gdzie wskazywał jego syn, a chłopiec powiedział: I pies, ta gruba pani wyprowadza swojego psa.
Urzędnik zdziwiony, że chłopiec zachowuje się jak kilkulatek, zaczął przysłuchiwać się rozmowie ojca i syna.
Popatrz, tato, jak te chmury przesuwają się po niebie, a jakie są duże.
Tak, synku, a jeden z nich wygląda jak wieloryb, powiedział wyraźnie szczęśliwy mężczyzna.
A naprzeciwko jest budynek, co ma chyba z dziesięć pięter, wykrzyknął chłopiec, a następnie wstał z siedzenia i pobiegł naprzód autobusu. Przystanął obok kierowni- kierowcy i zaczął podziwiać brzydki betonowy blok.
Wtedy urzędnik postanowił porozmawiać z ojcem chłopca. Przepraszam, że się wtrącam w nie swoje sprawy, ale pański syn zachowuje się, jakby był dużo młodszy. Nie myślał pan o tym, żeby zabrać go do specjalisty?
Ojciec uśmiechnął się i odpowiedział uprzejmie: Właśnie byliśmy u specjalisty. I to najlepszego. Mój syn urodził się niewidomy i przeszedł właśnie przeszczep rogówki. Dzisiaj po raz pierwszy zobaczył świat, o którym już tyle słyszał.
Jeżeli masz jedzenie w lodówce, ubrania na grzbiecie, dach nad głową i łóżko do spania, to jesteś bogatszy niż siedemdziesiąt pięć procent ludzi na świecie. Jeśli masz pieniądze w banku i trochę drobnych w portfelu, to należysz do ośmiu procent najbogatszych ludzi na świecie. Jeżeli obudziłeś się rano bardziej zdrowy niż chory, to masz się lepiej niż milion ludzi, którzy nie przeżyją tego tygodnia. Jeżeli nigdy nie doświadczyłeś niebezpieczeństw wojny, samotności, więzienia i tortur i głodu, to jesteś w lepszym położeniu niż pięćset milionów ludzi na świecie. Jeżeli możesz chodzić do kościoła bez strachu, nie obawiając się aresztowania, tortur lub śmierci, to masz więcej szczęścia niż miliard ludzi na tym świecie. Jeżeli twoi, jeżeli twoi rodzice żyją i ciągle są małżeństwem, jesteś wyją-, wyjątkową rzadkością. Jeśli potrafisz trzymać głowę wysoko z uśmiechem na twarzy i umiesz okazać wdzięczność, to jesteś wybrańcem, bo wielu potrafi być wdzięcznym, ale niewielu to robi. Jeżeli możesz trzymać kogoś za rękę, przytulić kogoś lub chociaż poklepać po ramieniu, to jesteś szczęściarzem, bo możesz przekazać ukojenie.
Nie czekaj z wdzięcznością na nic wielkiego. Bądź wdzięczny, a wszystko stanie się wielkie. Gdy przestałem czekać na coś ważnego, to nagle wszystko stało się ważne. I nagle wszystko stało się ważne.
Chwila wdzięczności zmienia całe twoje podejście do życia.
Wdzięczność jest tym najważniejszym składnikiem życia, pełnego zadowolenia i sukcesów.
Może nie jesteś teraz tam, gdzie pragniesz być, ale możesz spojrzeć w przeszłość i być wdzięcznym za to, że nie jesteś tam, gdzie byłeś kiedyś.
Jeśli, jeśli, jeśli nie będziesz oczekiwać wdzięczności, nie będziesz przeżywać rozczarowań. Wdzięczność wyrasta w szlachetnym sercu. Trzeba się jej nauczyć.
Bądź wdzięczny za trudne chwile. One pozwalają ci się rozwijać. Bądź wdzięczny za swoje ograniczenia, ponieważ one dają ci szansę na poprawę. Bądź wdzięczny za każde nowe wyzwanie, ponieważ ono buduje twoją siłę i charakter. Bądź wdzięczny za swoje błędy, przekazują ci cenne lekcje.
W twoim, w twoim życiu zawsze będą ludzie, którzy traktują cię źle. Pamiętaj, aby podziękować im za uczynienie cię silnym.
Wdzięczność jest najpiękniejszym kwiatem, który wzrasta z duszy.
Kiedy życie jest piękne, bądź wdzięczny i raduj się. Kiedy życie jest przykre, bądź wdzięczny i wzrastaj.
Jeżeli wdzięczność jest jedyną modlitwą, jaką odmawiasz w ciągu swojego życia, to będzie wystarczająco, w zupełności wystarczająco.
Okazanie wdzięczności jest najprostszą oraz najpotężniejszą rzeczą, jaką człowiek może zrobić dla drugiego człowieka.
Wdzięczność jest jak młodość. Im bardziej wdzięczny jesteś, ty, ty, tym więcej rzeczy masz, za które możesz być wdzięczny.
Kiedy znowu mnie zawiodą mój wzrok i słuch, gdy wypowiedzianym słowom już zabraknie tchu, pośród myśli słów potoku ukryła się, wiem. Usiądę i zaczekam na choćby mały jej cień. Moja cisza jest jeziorem, zanurzę się w nim. W ciszy ustępuje ciężar oskarżeń i win. Moja cisza mnie otula, dobrze mnie zna. Moja cisza pokazuje, gdzie zaczynam się ja. Choć tak wiele nadaremnie padło słów na wiatr, wiem, że ona znajdzie we mnie, co zgubione od lat. Ciszy
Nauczyłam żyć, nauczyłam się żyć w chwili obecnej.
Jak to się robi?
Znajduję zaciszne miejsce, zamykam oczy i oddycham.
nadać życiu sens. Moja cisza jest jeziorem, zanurzę się w nim. W ciszy ustępuje ciężar oskarżeń i win. Moja cisza mnie otula, dobrze mnie zna.